Szczęść Boże. Naród wzięty za twarz. Naród polski wraz z większością postępowej ludzkości przywdział maseczki i sam siebie za twarz trzyma. Sam siebie, bo tutaj owszem są sankcje prawno-administracyjno-karno-finansowe, ale, ale generalnie, szanowni państwo, jakichś tam masowych odruchów zdrowego rozsądku nie obserwujemy. Zdrowego rozsądku, no bo to przecież wszystko się kupy nie trzyma. Znaki zapytania można stawiać nad całym tym przekazem medialnym, który nakręcił psychozę antywirusową na skalę globalną. My tutaj mamy skromny wkład na naszym polskim odcinku w raczej przyjmowanie do akceptującej wiadomości tego, co tam z dala starsi i mądrzejsi postanowią. No ale jednak, ale jednak mieliśmy samych siebie, my Polacy, przez stulecia mieliśmy za takich wyjątkowych szermierzy wolności, a teraz jak przychodzi co do czego, to okazuje się, że ani marchewki, ani kija za dużego nie potrzeba. Wystarczy seria komunikatów uporczywie powtarzanych przez centralne ośrodki dezinformacji i przyjmujemy za swoje obowiązki to, co tam władza dyktuje. A ta władza przecież w większości tych obowiązków sama sama twórczo nie wymyśla, tylko reprodukuje to, co z zewnątrz przychodzi. No bo horyzont zdarzeń i marzeń wszystkich to w tej chwili szczepionka. Od góry do dołu, no bo z jednej strony premierzy, ministrowie za Billem Gatesem, jak za panią matką, powtarzają, że, że czekamy na tę szczepionkę i właściwie niczego innego nie mają do powiedzenia, jeśli idzie o perspektywy przyszłości. Już to zostało bardzo wyraźnie wyartykułowane, że, że powrotu do tego, co było, to już nigdy nie będzie, a wyjście z kwarantanny prowadzi tylko przez tę furtkę z szyldem tędy do szczepień. Więc, więc skoro wiadomo, że Morawiecki z Szumowskim i, i nawet prezydentem belwederskim Dudą na doczepkę sami tej szczepionki z niczego nie wydestylują, więc też czekają na to, jaki, jakie tam, jaka tam mądrość kolejnego etapu będzie podyktowana z zagranicy. Ale i na dole trzeba powiedzieć, że, że owszem, od czasu do czasu ktoś tam się zapomni, ktoś tam wierzgnie, warknie nawet, ale na jednego takiego, co warknie, co się obruszy na te różne przymusy, no to się chyba znajdzie następnych dziesięciu takich, co, co odwarkną z kolei Takiemu niesubordynowanemu Polakowi i, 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 i odezwał się z potępieniem i może nawet z próbą, słyszałem już o takich sytuacjach, z próbą zatrzymania obywatelskiego kogoś, komu tam maseczka się poluzowała w autobusie czy w metrze. No, mówiąc krótko, naród na ochotnika do tej kwarantanny wstąpił i, i jedni drugich pilnują, jedni drugich palcem pokazują. Żeby tak nie wpędzać się w jakieś zbyt głębokie kompleksy, no to, to szanowni państwo, anegdotka z drugiej strony globusa. Tam już od lat, od dekad nawet moi rodzice, życie rodzinne rozdarte na dwa różne kontynenty. No i wiadomość z ostatnich dni. Moja mama poszła nie dla rozrywki, ale z konieczności domowej na zakupy do pobliskiego supermarketu. Ten supermarket zresztą naprawdę super, bardzo fajny, taka sieć Wegmans, żadna to kryptoreklama, bo, bo u nas jeszcze nie otwarli interesu i nie wiadomo, czy w aktualnych okolicznościach kiedykolwiek mogłoby to nastąpić. To w każdym razie taki przyjazny ludziom, taki miły ten supermarket. Wiecie Państwo, tam takie zindywidualizowane dostawy zieleniny, wiadomo od którego tam rolnika z okolicznego stanu sałata, od którego pietruszka. Fajny sklep. I otóż w tym fajnym sklepie moja mama na zakupach w ostatnich dniach dość szybko zorientowała się, że, że przybywszy tam bez maseczki na twarzy, nie z jakiejś arogancji czy, czy z, z wolą jakiejś manifestacji, kontestacji, tylko to po prostu nie myślała, że to tak, że to tak wszyscy i że to tak na poważnie. Otóż może palcem pokazywana nie była, ale jakieś, jakieś spojrzenia zdążyła odnotować. Scena kulminacyjna rozegrała się przy kasie, w której urzędowała jakaś już pełnoletnia, ale bardzo młoda osoba. Zatrzymała klientkę bez maski na dystans, odsunęła terminal do uiszczenia płatności kartą jak najdalej od siebie. No, przejawiła, przejawiła, przejawiła taką nietypową dla tego sklepu i w ogóle tamtej, tamtej amerykańskiej cywilizacji Nietypowy, nietypowo niesympatyczne zachowanie, co można by jeszcze zrozumieć i to wszystko samo w sobie nie byłoby warte opowiadania, ale puenta to jest mail, który moja mama znalazła w swojej skrzynce wieczorem po powrocie do domu. Mail przysłany przez kierownictwo tego sklepu z uprzejmą prośbą o to, żeby więcej bez maski tam nie przybywać. System zatem domknął się i działa na takim poziomie, że przeciągnięcie kartą stałego klienta na kasie w supermarkecie skutkować może otrzymaniem takiej bardzo zdecydowanej w tonie jasnej informacji, że wielki brat dostrzega cię i jeżeli, jeżeli chodzisz bez maski, to, to więcej się nie pokazuj. Szanowni Państwo, no nie powód do rozdzierania szat i to jeszcze nie jest dramat ani rodzinny, ani ogólnoludzki, tylko informuję o tym Państwa, że, że, to, że to już działa. <laughs> Więc co dopiero będzie, kiedy wszyscy już nawet nie ściągną sobie dobrowolnie na telefon te aplikacje, które u nas Ministerstwo Cyfryzacji tak zaleca i, i stręczy wszystkim obywatelom. Co będzie, jak już właśnie przy każdej ulicy domknie się ten system, także, także nie będzie na kuli ziemskiej miejsca, w którym byśmy byli w martwym polu bez zasięgu, tak żeby nas wielki brat nie miał na oku. Co będzie wtedy? Co będzie wtedy? Wtedy, <laughs> wtedy w myśl rozporządzenia ministerialnego, bo to też taka ciekawa specyfika tego stanu wyjątkowego, de facto bez stanu wyjątkowego de jure, ciekawa taka specyfika, że tego nie robi bezpieka jakaś bezlitosna, siepacze jacyś straszni, policjanci jawni, tajni, tego nie robi wojsko zbrojne, nie rozjeżdża nas czołgami, tylko wprowadza się ten stan tak kuchennymi drzwiami, gdzieś tam przez lufcik, akty nie szumne typu dekret o stanie wojennym na każdym słupie ogłoszeniowym, tylko, tylko takie sobie komunikaty, rozporządzenie, które nie każdy w ogóle przeczyta, a tam stoi wyraźnie, że możecie Państwo być ujęci, o, na przykład przez strażnika kolejowego, który by was nominował na podejrzanego o to, że się tam nie najlepiej czujecie i może jesteście nosicielami wrażego koronawirusa, koronawirusa, że może zastukać do waszych drzwi już może nawet nie policjant, tylko Kto wie, z czasem może i jakiś strażnik miejski w towarzystwie niekoniecznie patentowanego medyka, bo w rozporządzeniu jest, że i felczer, i felczer, szanowni państwo, może określić te środki przymusu bezpośredniego, które zostaną wobec was zastosowane, żeby poddać was, uwaga, przymusowemu szczepieniu. To już jest możliwe w wypadku tych, którzy nominowani zostaną na nosicieli. No a, a w kolejce stoi cała ludzkość. <laughs> Cała ludzkość jest już nominowana. To jak w tych konkursach takich, wiecie państwo, znajdujecie w skrzynce na listy ulotkę od jakiejś sieci handlowej, że wielka wygrana <laughs> przed wami. Wielka wygrana, tylko tam właśnie coś najpierw musicie wpłacić, uiścić i, i potem to już szerokie perspektywy się otwierają, więc cała ludzkość jest nominowana, cała ludzkość ma gwarancję dostępu do tego dobrodziejstwa, jakim będzie szczepionka. Uwaga, nie lek dla chorych, tylko specyfik dla zdrowych, który tym zdrowym zagwarantować ma spokój ducha, że rzekomo właśnie już nigdy w życiu, które o czym dość często się zapomina w tych dniach właśnie, że to życie zawsze jakoś tam się kończy, więc że nigdy w życiu już nie zapadniemy na, nie wiadomo czy wszystkie, ale, ale w każdym razie te tak modne w tym sezonie choroby. Mówię, że cała ludzkość jest nominowana, bo przecież właśnie O N Z przegłosował, już jest taka rezolucja, że nikt nie będzie pozbawiony możliwości dostąpienia tego szczęścia, tej nirwany, nirwany nowej normalności. To jest słownictwo, to są, to są frazy, to są tytuły jak z powieści Huxleya, Orwella, Philipa Dicka, ale to się dzieje naprawdę, szanowni państwo. Nawet jeżeli to jeszcze nie jest jakiś łowca androidów, który by się uganiał za nami ze strzykawką, no jest to raczej taki bieda stan wojenny, taka, taka, taka z dykty i z paździerza wojna światów, raczej jak z filmu Szulkina niż Ridleya Scotta, ale dzieje się to naprawdę. I, i w tym, co dzieje się naprawdę, naprawdę czas już najwyższy dostrzec niespójność tych komunikatów, które emituje do nas władza różnych szczebli, lokalnego, centralnego, warszawskiego i, i, i globalnego poziomu. Warto, warto, szanowni państwo, może czas najwyższy zauważyć, że występuje tutaj mm, podwójność agendy, że owszem, te cele Deklarowane przez władzę. Więcej chyba nastręczają w tej chwili wątpliwości i środki przedsiębrane są dyskusyjne. Natomiast bezdyskusyjnie, bezdyskusyjnie właśnie zostaliśmy wzięci za twarz. I dzieje się to jednocześnie na różnych poziomach. My Polacy, My Polacy, którzyśmy przez stulecia samych siebie mieli za taki lepszy gatunek człowieka, właśnie dlatego, że zdawało nam się, że umiłowanie wolności, jak to grafomańsko się pisało, że to jest nasza specjalność narodowa. My Polacy także i w tej sprawie powinniśmy szerzej otworzyć oczy. Myślę, że lepiej późno niż wcale zauważyć, jak daleko zabrnęliśmy, w, jak daleko daliśmy się, jak dalece daliśmy się wpuścić w ten kanał nowej normalności, którego, którego wylot nie wiem, nie wiem ostatecznie dokąd prowadzi, gdzie wszyscy wylądujemy, kiedy już nas podłączą, zaszczepią. Za chwilę już nie trzeba będzie ściągać tej aplikacji, na razie właśnie, na razie tymczasowo dobrowolnej, bo za chwilę, przypuszczam, Państwo po prostu nie kupicie takiego urządzenia elektromobilnego, które by działało bez podłączania się do takiego systemu, w którym, w którym będziecie pod czujną opieką Wielkiego Brata. Bo temu zawsze przecież towarzyszy ta propaganda, że to, że to szczęście, zdrowie, bezpieczeństwo, że to właśnie po to, żeby je zyskać, mamy wyrzec się wolności, wolnej woli, mamy pozwolić rozmienić na drobne całą naszą tradycję. Zobaczcie Państwo, że jeszcze dwa miesiące nie minęły od czasu, kiedy przedstawiono nam pierwszy przypadek Polaka, nosiciela wrażego wirusa. Jeszcze dwa miesiące, a już, a już właśnie felczer, strażnik kolejowy czy miejski, już mandat w trybie administracyjnym, w praktyce, w praktyce owszem, odwołanie możliwe, ale, ale któż przebrnie tę ścieżkę, tę ścieżkę postępowania administracyjnego odwoławczego.
A to dopiero początek. A to, to jeszcze połowa dwa tysiące dwudziestego roku nie minęła. Wszystko, szanowni państwo, przed nami. Obyśmy z tego roku w następny wyszli, wyszli jeszcze jako naród, a nie materiał zaledwie etnograficzny. Obyśmy wyszli jako wspólnota, jako zbiorowość obdarzonych wolną wolą indywiduów, a nie jako bezwolne stado, które za miraż bezpieczeństwa łatwo wyprzeda resztki wolności, bo za tą wolnością przyjdzie czas i na naszą majętność i, i w ogóle prawo do decydowania o, o własnym losie w, w każdym wymiarze, w którym docześnie tym losem jesteśmy nie tylko zdolni, ale jesteśmy też powołani, by, by kierować. Człowiek nie na to został stworzony, żeby, żeby pasł się za jakimś drutem elektrycznego pastucha na ściśle reglamentowanym pastwisku. Człowiek, szanowni państwo, korona stworzenia, niechaj nie zapomina, że, że wolność, wolna wola jest, jest jego nie tylko prawem, ale i obowiązkiem. Zwłaszcza Polacy powinni to sobie brać do serca. Do usłyszenia. Z Panem Bogiem.